Cześć, siemano, witam was z tej strony TheDadzio, jest ze mną Browar,
Cześć.
Ek, <laughs> w sumie, i Bee.
No witam, witam.
No,
W dzisiejszym odcinku mamy taki plan, chęć w sumie, bo plan to może się zmienić. Ten oto John Deere będzie,
Kosił, to nasza
ta kosiarka będzie kosiła tymi dwoma kosiarkami.
I to jest czekaj, nie wiem, mogę otworzyć drzwi jakoś? Nie, nie.
Nie no co ty, w kosiarce? Przez dach się wchodzi.
O, i to jest napakowany kierowca kosiarki jeszcze, proszę zobaczyć, napakowanego <laughs> kierowcę kosiarki.
Tak, zmieścił się, nie wiem jak on tam wlazł, ale...
No wspomagania nie ma.
<laughs> Nie.
<laughs> Ja mam przejdę ręce.
<laughs> No wiem, właśnie mówiłem.
Jezu, co to jest?
O, czekaj, bo to a mi podjechał tutaj, on wcześniej trochę dalej stał, ale on teraz sobie podjechał.
<laughs> Sam się przesunął.
<laughs> O, no to dawaj, Dominik, dawaj, dawaj. Włączaj tą kosiarkę.
Nie, bo w obroty mi się wkręcił, ale nie wiem, czy się stało.
O luju, nie to... O luju. Czemu to jest takie szerokie?
No mogę... Myślałem, że nie kosi.
Jocie.
Nie, no patrz, trochę musisz jeszcze poczekać, jak Dominik kółko zrobi co najmniej.
No to nim on to kosiarką wiedzie.
A ci zaraz da ci zaprosić.
<laughs> Jedź.
Mijaka. On tu nie kosi ona połowy.
To pół kosi, pół nie?
No lewą stroną tutaj nie kosiła, bo już musiał to Dominik poprawić, o tu zobacz. Nie kosiła tutaj. Ta kosiarkę.
Wszystko u mnie ładnie kosi.
Ale o tutaj nie kosiłaś, na tym. Na rogu nie kosiłeś.
No to teraz bierzesz kosę w rękę i zapieprzysz.
No właśnie, jest, widziałem, jest sztyl taki do poprawienia. Mogliśmy pobrać, mogliśmy tu wykaszać te boki, nie?
No bez kitu.
Był sztyl jakiś?
No.
Akcja koszenie rowów, nie? <laughs> No przesuwa się?
<laughs> No.
No leci jak...
O, teraz leci w tą stronę, wcześniej w drugą leciał. Przepchnijmy go może.
<laughs> Bez kitu, ona właśnie leci teraz w tą stronę, obczaj.
Ty, tam jest przejazd na drugą stronę, na trawkę.
A staj, no zatrzymaj, czekaj, a teraz w drugą stronę.
Pa.
Oj,
Nie, to musimy stanąć po prostu.
o, leci, leci, leci już.
Widzisz?
<laughs> Ale mam pary, chłopie.
No.
Przestawiam ciągniki normalnie.
1600 kilo sam obciążnik, nie? No ale nieważne.
Ta, ale mam pary. Ach.
Ja tego dokładnie nie koszę.
Jaki przejazd na drugą stronę, co to mówiłeś?
O, dawaj, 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 dawaj.
A, tam jest, no, rzeczka jak jest, to tam takie jest.
Drugą stronę.
A tam nie ma trawy.
Gdzieś, a... Jest tam z deka.
Mogliśmy teraz zacząć odcinek, on raz by objechał i...
Gdzie jest? A jest tu trawa bez kitu.
Gdzie trawa? No to mówię, to trzeba by sztyla pobrać, a tutaj o, wykosić ładnie o to, te co zostały.
O tutaj.
Koło drzewka tu przelecieć, bo a tu tak się nie da. O, już tam leci, to ja lecę do klasa.
No ale też lecę do sztajerka.
Kurwa, coś mi przycięło.
W kosiarce trochę tnie, to sorry.
No, rozumiem, rozumiem. Noże tympa.
Dobrze, to nie tłuka.
Ło! Ło!
Ale se w tym. Co ja zrobiłem?
Ale ty nie teraz.
A.
Drugie kółko robię.
Se błota naniosłem do sztajera. O Jezus, jak on ty... Ty, bym za szybko jeździł.
Kurwa, ale ty nie coś. Biera tam ładnie?
No jakoś leci.
Znaczy chciałeś powiedzieć, czy tnie, a nie zbiera.
No to nie, to nie, to nie.
Nie, co?
No tak, no takie obroty mam, nie?
A.
I tak, relak. Ile lecisz na godzinę?
Ja?
Nie, Karol.
13.
Ja ustawiłem sobie 9, żeby, bo lagi mam, nie? I żeby nic nie zarąbać.
Też sobie 10 ustawię na przykład, nie? Nie ma problemu. Mogę się dostosować.
No to dobrze.
Chodź ulepimy bałwana. No chodź zrobimy to.
Chodź pójdziemy na browara.
Albo coś innego.
Czemu? Czemu śpiewacie?
Bo ty nie śpiewasz.
Ta, a co mam robić? Płakać?
Nie.
No, tak w realu to byśmy na walkie-talkie nawałem. <laughs>
Nie, CB powinno być. Nie walkie.
No to, a to CB to? A w sumie mogło być i CB.
No. CB mają najczęściej właśnie.
No tak, no w sumie też mogło być CB, no. W sumie lepiej by było.
Chłopie, jak u mnie jakby w traktorze ciszej było, to też bym sobie wziął CB. <laughs>
To jak kusonka była. No, CB zamontował do bizona i jedzie. <laughs> Sam jesteś bizon. I to był, nie wiem, jakiś ciągnik chyba.
Wiesz, tam Piotrek by w Oktawi siedział, nie? <laughs> Gadałbym se. <laughs>
No.
<laughs> I tak, chodźcie, chodźcie, bo mi was tu potrzeba. <laughs> Je piwo. <laughs> Pamiętam raz tak było do mnie dzwonił i tak, chodźcie, chodźcie, bo mnie tu was potrzeba. Z tego, jak rozpytałem drugą wojnę światową. <laughs>
No, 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 bo to śpiewali, żeby nie było słychać.
No, no, chodźcie, chodźcie, bo was mi tu potrzeba. <laughs> I tak mają zdaje dzwoni do mnie i tak. Dawid, tu jedziesz 9 na godzinę, a jedziesz szybciej ode mnie.
10 już jadę. No mówię, że 10, to też 10.
A.
No to w sumie mówię na 9.
Dobra, jedź 10.
Już jadę 9. O, ale zakręt. No tamtego to już nie mogłem. Taki hardcore ze mnie to nie jest. I tam w rogu zebrać.
Zbiera coś tu Karolek ładnie się?
To się zbiera, no się zbiera, co?
To z sensem coś?
No tak, no ładnie. No już mam pół, 50%, mam 16 ton, 17 już prawie.
To dwa, no to. Gdzie to wywalasz?
Nie wiem. Tam gdzie trawa napisane jest, nie? Na tym. Do silosu, no.
Tu gdzieś.
Ty, Dominik, wyprzedzisz mnie? A gdzie on jest? Tu dopiero.
Czego mam się wyprzedzić?
Bo tu nie wiem, czy mi się będzie opłacało jechać w ogóle.
Kurwa, nie chce mi się podnosić tego.
O Jezu, mijaka zrobił. I nikt nie widzi tak.
No dobra, może się będzie opłacało.
Wow, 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 wow.
No to, ale mijaka nie zrobiłeś, jak miałeś laga.
No nie. Zaraz. O i znowu, o. Tak fajnie to wygląda, jak mam laga. Że tamto się już wykosi, a ja jestem w miejscu, nie dalej.
No, czaję.
To ten Tadzio wyprawia. Tyle Tadziu, ja sobie tu przyjadę, bo ja mam... Ja łatwiej sobie nawrócić.
No też łatwiej, no jaki problem.
No, dlatego podnosił nie będę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Karol będzie chujowy kółko zrobiłem. Później już nie, bo będę miał łatwiej. Potem już nie będzie kółka.
Dobra, damy radę.
<clears throat> Damy i... no dokładnie.
A mi się podoba ten Steyr, kurna, jest kozacki.
Wiem, że to case tak naprawdę, ale fajny jest. Fajny, fajny. To jest 100% case'a, tylko tyle, że maska zmieniona i znaczek w środku. <coughs>
No, ten klas też może być. Fajnie na obroty chodzi.
<laughs>
No i fajnie schodzi na boki, chodzi.
No, bokiem leci. Nawet jak zimny jest też, leci dobrze bokiem. Na ręcznym też tak samo.
Czym się Nie, jak to było? Czym się różni pizda od diesla? A!
No, coś pewnie jest ciepłym. <laughs>
Na zimnym się nie jeździ.
No widzisz.
A, gdzieś to słyszałem.
Też gdzieś, ale nie pamiętam gdzie już.
Ja też nie wiem gdzie.
A coś było, czekaj, to kurde jest...
No nie, na jakimś filmiku można, nie wiem, już nie
Nie wiem.
Tak, gdzieś to na YouTubach było.
pamiętam.
Na 100%.
A u tego, u debila Graczola, u kogo innego jak nie u tego debila.
A no w sumie tak.
No, u Graczola pewnie było. GR Mike. <laughs> Z GRL.
W sumie na 100% u niego. <laughs> To by tak coś mówił.
No, kto by innego wymyślił. No, czy się różni pizda od diesla, na zimnym się nie jeździ.
Ale to nie, ale to nic. Rada.
Chodźcie, chodźcie, bo mi was tu potrzeba.
Nie ma 100% przypadkiem?
Ja?
No.
Nie, mam 80.
Co takie kwadratowe tu jest?
Bo nie prostokątne. Ale mijaków narobiłem, nawet nie wiedziałem.
Gdzie?
No, na tym pierwszym kółku.
To nawet nie wiem, nie obserwowałem tego.
Może to poprawiać później.
No ja myślałem, że ja coś tak walę, a to ty tak robisz, takie kubki.
No, a właśnie też tak. Też widzę, że... A nie, ty też parę kupek zrobiłeś na tym nawrocie na przykład.
No, tam mam przy tej siatce to zostawiłem w rogu, to tak, bo tam się nie dało wjechać w ogóle.
To się zdarza.
Czy jak ci ten zakręt pobiorę?
Poprawiać coś tutaj, czy to jak następnym razem będzie rosło, to się poprawi już najwyżej.
To następnym razem. Za rok. Nie no, żartuję. Bo przydałoby mi się obciążenie na tym, bo mi koło ten znosi mnie trochę, nie ma przyczepności dobrej. Bo jak startuję, nie? To ta przyczepa mnie wprost mnie ustaje, tak wiesz, tak mnie przesuwa, żebym prosto jechał od razu.
No. Ty, to ja tu już wykosiłem tak z grubsza.
O.
Teraz na tę jedynkę trzeba by, nie?
A nie...
To już nie ma sensu na ten odcinek.
Nie, no jak już jest 12 minut, to co?
No ale w sumie możesz jechać, tak pokosisz, to potem to tak
To ja sobie...
No.
zbierzemy.
No i tak trzeba zabrać w sumie, no to w sumie racja, no to wy się to
No.
Może teraz zrobimy.
bawcie. A tu urosło, urosło to w ogóle?
Może zbalujemy.
A nie wiem, nie przyspieszałem czasu, to nie wiem.
Bo to nie przyspieszałeś czasu, to pewnie nie. A to znowu jak przyspieszy, to znowu pogoda się
Nie no, zobaczymy.
Nie urosło. Nie urosło.
Nie wiem, przyspieszymy, zobaczymy.
Się stanę najwyżej tutaj za tym. Jakoś zacznę tak. Za tego słupa jakoś, nie wiem. Tutaj jeszcze jest działka do jeżdżenia, tak nie będziemy tu kosić. Gaszę. Lecę do was.
No wezmę na raz. I chuj.
Ja was nie rozumiem, czego wy klniecie?
Nie wiem, jakoś tak wyszło.
Już skończyłeś? O właśnie, gdzie jedziesz sypać?
No.
To tutaj do któregoś koryta?
No, tutaj no do straw, nie? Tu mamy ten słomę i też trawy będziemy mieć.
Gras, drygras? Jest trawka. Trawka. Ale szypie fajnie od tyłu, chodź sobie przyjdź, zobaczysz.
Kurwa, nie wiem, czy zdążę.
Zdążysz, no nie zdążysz.
A nie, zdążyłem. No fajnie. Fajna jest ten.
Każde rolki się nie kręcą.
Nie, nie no kręcą się te rolki.
Chyba nas zasypie zaraz. Nie kręcą się te rolki.
U mnie się kręcą. Kurna, zasypało mnie.
Lotę walimy.
Zaraz.
A, dobra, czaję.
Co?
Nie zrozumiałem, bo lukam na ten widok mapy, nie? Że czy urosło już. Tak patrzę na dwójkę, rośnie i co jest grane. Ten co tak zbierałem. I sobie dopiero rozkminiłem, że wykosiłem to dopiero.
A.
<coughs> Rośnie?
<laughs>
Jedynka.
Dobra.
A to nie kocisz tam tego? Co będziesz tak stał?
No tam to nie urosło jeszcze.
A.
Będę tak stał na razie, dopóki tam to nie urosło.
Czyli wolno mamy.
Znaczy, to skończyłem.
Fajrant macie, chłopaki.
Ale tamten nie ma, bo musi zbierać.
No, ja sobie jeszcze pocisnę.
Jeszcze wzrost mógł być w sumie szybki. To jedziesz wolnym tempem tam, tak?
No.
Nie urosło jeszcze. Ile ci rządków zostało?
3. Wiesz, no skończy, jak akurat koniec odcinka będzie.
W kolejnym odcinku co będziemy robić? Nie wiedźmy.
Gdzie pojechać John Deere'em? Tam stanąłeś?
Tam już stoję na tym górce. Tam.
To zaraz tam jadę.
Zmieścisz się? Zmieścisz się. O, ty rośnie, ale fajna trawa, taka zajebista, zielona taka. Kurwa, nie kosimy tego! Zwolnij czas, jest tak zajebista trawa, że nie ma mowy, że to ruszę.
<laughs>
A, nie ruszę tego. O, ale urosło, ty. Pokazało, że... Ty, na dwójce też pokazało, że urosło.
Wiem, bo już mi się właśnie podnosi trawa.
No co takiego zajebistego?
Szkoda.
No w sumie trawa jak trawa, no.
Dobrze, jaka fajna. Ale fajna taka. Żółciej tak nie widać, nie wiem.
No nie, stoję gdzie indziej niż ty. U mnie w ogóle u mnie ten, pada śnieg.
Dobra, to... Tu też coś kropi. Dobra, gdzieś
To już kosisz to?
Nie wiem, gdzieś tak myślę, skąd by zacząć.
No czemu takie, to młodo taką? Mało?
No nie wiem, ale jest zielone jeszcze, czyli chyba tak jakby można kosić.
No ale tam to przecież była duża, dużo, dużo, duża, inna.
Dobra, to tu zostawię takie coś, kurwa, żeby się bardzo nie męczyć. O, to zacznę stąd.
Dobra, chodź już, kończymy. Chodź tatu, chłopaczki.
To na polu zostawię sobie ciągnik?
No zostałem.
No a gdzie?
I idę tam. Gdzie ty to wysypujesz to?
Będę. Tam na dole, tam gdzie słomę.
Tyłem? Tam się tam.
Nie, bokiem.
Ok.
Do góry ma jechać?
Wow. Ale domek.
A gdzie? W bok? Nie, źle.
Do góry jedzie? A gdzie ja ma jechać? W bok? Ty, duże te kubki są, nie?
O, potężne, a mało się w nich mieści chyba, nie?
No, dobra.
No, panie kierowco.
No, mi się prosi ładnie ustawić. No, teraz Steyr będzie.
Nie stój w kałuży.
No bo sobie gumowce zmoczę, masz rację.
Nie masz gumowca.
No im takie trzewiki. Dobra, nieważne.
Wiki.
<laughs> Dobra. No nie zamykaj mi drzwi. Żegna <laughs> się z wami Dadzio, Dominik i ja.
Bo co? Elo.
Bajo, bajo.
Nara.